19 lipca, poniedziałek. Z Ewangelii Świętego Mateusza. Plemię przewrotne i wiarołomne żąda znaku. Ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza. Moi kochani, jakże i my często potrzebujemy znaków od Pana Boga. Zobaczmy na Tomasza. Nie uwierzę, dopóki nie zobaczę. Kiedy nie włożę palca w rany po miejscach gwoździ i ręki do boku Jezusa, nie uwierzę. Jakże nieraz nam brakuje wiary, my też potrzebujemy takich znaków, takiej namacalności, aby uwierzyć. Kiedy gdzieś usłyszymy, że gdzieś się objawiła, czy Matka Boża, czy gdzieś jest jakiś cud, coś się dzieje, szybko biegniemy, lecimy tam, jedziemy nawet setki kilometrów, aby być. Nawet jeśli nie zobaczymy, to chcemy tam być, żeby doświadczyć tego. Człowiek jest człowiekiem, który stworzony po to, aby czuć poprzez zmysły, namacalnie wszystko, co otacza go wkoło. I tak jest naszą wiarą. A Jezus dał nam największy znak. Chyba znak, którego nic więcej nie przebije w koło. Że jest Bogiem, że warto w Niego wierzyć, że trzeba pójść za Nim, aby być szczęśliwy. To znak największej tajemnicy zmartwychwstania. Umarł, został złożony w grobie, po 3 dniach zmartwychwstał i poszedł do nieba. To znak naszej nadziei. To znak, który pozostawił nam. Nie można szukać innych znaków. Trzeba w ten znak zmartwychwstania uwierzyć. Pan mój i Bóg mój, jak powiedział święty Tomasz, i uwierzył w Niego. Obyśmy i my uwierzyli poprzez słowa, poprzez to, co Chrystus czyni, poprzez to, co Bóg czyni w naszym życiu, w naszej codzienności. Na tą głęboką, żywą wiarę dzisiejszego poniedziałku, całego nowego tygodnia, serca Wam wszystkim błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże.